Zobaczycie. Zamówimy se pizzę.
Dzień dobry, Pizzeria Włocha Fryderykę, słucham.
Dzień dobry.
W czym mogę pomóc?
Chciałabym zamówić pizzę margaritę.
Dobrze, pizza margarita. Czy do pizzy chce Pani jakiś sos?
Niech będzie czosnkowy.
Sos czosnkowy. Poproszę jeszcze adres, na który mamy przesłać pizzę.
Na ulicę Jagiellońską trzynaście.
Proszę jeszcze raz powtórzyć adres.
Na ulicę Jagiellońską trzynaście.
Dobrze, ulica Jagiellońska trzynaście, czas oczekiwania to około pół godziny.
Dobrze, będę czekać.
W takim razie dziękuję za złożenie zamówienia. Miłego dnia życzę.
Do widzenia.
Do widzenia.